Moi drodzy, co my tu mamy? Mafia na żółto w ich składzie. R H M, do tego E trzy, trzy dziki, Baczat, Lewandowski. W zespole Conquest mamy R H M, E trzy, Dzika, Błyskawice razy trzy i Baczata. Przypominam, Polacy żółty, Węgrzy czerwono. Ma to sens? Czy nie ma sensu? No, nas mogli dać bardziej na biało. Co nie? Tak mi się wydaje. No ale trudno. No i lecą! No i lecą, no i lecą! Gracze Mafii startują z północy. Swoim składem widać, że koncentrują się bardziej na środku i na y, tej przestrzeni w sektorze siedem, osiem, dziewięć. Węgrzy odwrotnie, Węgrzy bardziej jadą w kapa, czyli nie będzie takiej konfrontacji, wiecie, standardowej. Początek całkiem dobry, bo tam bardzo ładnie Konrad zablokował strzał błyskawic. Błyskawice są bardzo słabe w starciu z dzikiem, ponieważ nie przebijają, mają za mało penetracji. A tutaj polski gracz Kono, moi drodzy, pojedynkuje się z Lightem R H M M. Ma go na dwa strzały, powinien go wysłać do garażu. Jeszcze jeden strzał. No i moi drodzy, polski gracz wygrywa pojedynek pięknie. Ale na środku jest problem. Tutaj Orzech w E trzy jest sam na błyskawicę. No i walą go po dolnej płycie, niestety. Jest na hita, pada, tracimy rodaka. Węgrzy za cztery sekundy przejmą bazę. Na szczęście ostrzał artyleryjski zbija kapa. No i sytuacja jest troszeczkę tutaj uspokojona.
Mirczewski podkreślenie dwa tysiące dwadzieścia witam. Poproszę o dodanie do klanu z rezerwami.
Konrad.
Pozdrawiam piętnaście złotych.
Pozdrawiamy Mirczewski, dzięki śliczne. Konrad sam potrzeba tutaj się ruszyć i pomoc należy tutaj jak najszybciej do niego wysłać. On tutaj zaraz padnie, jeden strzał, jeden strzał w bok i będzie dobity. Na szczęście kilku graczy z węgierskiej ekipy go zostawiło, ale ten Radim był już na posterunku, zniszczył czołg polskiego gracza. Mocno oberwał Kono, ale mimo tej straty jego H P dalej prowadzimy. Mafia ma osiem tysięcy, czyli Polacy mają dwa ponad razy więcej niż Węgrzy tego życia. To jest naprawdę dobra sytuacja, tylko jej nie zepsuć. Nie takie rzeczy już przegrywaliśmy niestety. Teraz Dzik ma błyskawicę na hita. Baku pięknie tutaj y, może skończyć Flawlesa, zrobił to. No i Węgrzy mają już ostatnie dwa pojazdy. Jest to ta E trzy, jest to ten Baczat. Obaj panowie na ogryzku. Jeden ma sto H P, drugi ma też sto H P, więc tutaj no jeden strzał dobry, jeden pocisk No, niestety Kono przegrał tą konfrontację jeden na jeden, ale spokojnie, ale spokojnie. Jeszcze nic straconego. Są inni. Lewandowski ma E trójkę bokiem, mierzy w nią, kończy ją i Polacy wygrywają pierwszą rundę jeden do zera dla Polski. Polska góra, moi drodzy, oczywiście, że tak. Mamy Baczata Lewandowskiego. W zespole węgierskim mamy Lajcika R H M A, E cztery, E trójkę, dwa dziki, dwa baczaty, czyli Węgrzy bardzo mocno poszli w baczaty, prawda? Mieli jednego, teraz dwa. Chcą zapewnić prawdopodobnie wsparcie dla R H M A, żeby jakoś głupio y, po prostu nie padł. W poprzedniej bitwie, pamiętacie, y, Kono bardzo szybko zniszczył Lighta, bo nie miał wsparcia. Teraz Węgrzy wyciągnęli wnioski i chcą temu zapobiec. Czy dadzą radę? Zobaczymy. Początek bitwy nikt nie obrywa, nikt nie wychyla. No, tam troszeczkę Jolo w zespole Mafii kombinuje, co robić, co by tutaj wychylić, zobaczymy. W ogóle taka śmieszna akcja, zobaczcie, że jest dwóch Jolo. Nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale w Mafii jest Jolo i w Conquest jest Jolo. Jest bardzo dużo graczy o niku Jolo. To, to, to tych dwóch to jeszcze mało, jest więcej. Więc to jest taki popularny nick, jak nie będziecie wiedzieli, o kogo chodzi, to, <laughs> to macie problem. <laughs> Niestety, no jest dużo Jolo. W poprzedniej bitwie Węgrzy pojechali na kapa, a zobaczcie, w tej rundzie absolutnie nie, w tej rundzie odwrotnie. Dwa baty jadą po Kono. Kono musi się schować. Chowa się tam do wody, ale potrzebuje wsparcia. Jeśli Węgrzy tutaj doślą jakieś posiłki, na razie jest odwrotnie, to Polacy mają posiłki. Jolo w R H M jest na posterunku. I tutaj pięknie udało się porobić jednego bata. Kono jednak przegra na pewno. Węgier spudłował. Drugi strzał Węgra lepszy. Kono nie ma pocisków. Węgier znowu spudłował. Co on robi? Chyba pijany jakiś jest, kurde. Jeszcze po wczorajszej imprezce dwa strzały spudłował. Chyba z pięciu metrów. Masakra. Naprawdę tutaj jestem pełen podziwu, że z tylu metrów nie trafił dwukrotnie baczatem, który ma przecież przyjemne działko. Kiedyś miał nieprzyjemne, teraz ma przyjemne. No i Polacy przez to, że Węgrzy no nie grają, Najlepiej. No tutaj no jest dominacja, no jest dominacja, zobaczcie mafię, no Polacy tutaj absolutnie nie dają żadnych szans. Baczat, zobaczcie, zespołu węgierskiego ulał się, po prostu się ulał. Tutaj Węgier, zobaczcie, się poddał w ogóle. Poddał się. Wracamy do ligi, moi drodzy, pierwszy mecz powolutku nam się kończy, gramy do trzech, więc jest to bitwa na razie trzecia, ale ekspresowa. Mafia na żółto, Węgrzy na czerwono. No i zobaczmy. Mafia w składzie ma dwa obiekty dwa siedem siedem Centuriona, do tego dwie błyskawice Dzika i R H M-a. Węgrzy bardziej poszli w czołgi średnie i ciężkie, mają mniej niszczycieli. Początkowa wymiana kończy się samymi kalafiorkami, nikt nie trafił. Ale wydaje mi się, że Polacy są w lepszej sytuacji, bo zobaczcie, że przejmują ostrzał, więc mają potencjał, żeby tutaj zrobić zaraz ładny y, ogień za osiemset, za tysiąc dwieście. Prufus przejął ostrzał. No i do tego jeszcze kapujemy bazę. dziesięć sekund. Lali musi tutaj się pośpieszyć. Ten gracz jak mo- na moje oko zdąży strzelić, tylko czy przebije? No... Zbił bazę w ostatniej sekundzie, ale już było ciepło. Już tak chciałem mówić, kurka, co on robi? Czemu nie strzela? Ale udało się. A tutaj na północy Węgrzy szaleją. R H M Baczat farmią Jolo. Ten gracz nie ucieknie, na pewno nie ucieknie. Dostał w silnik, jest na ogryzku. R H M go w tej sytuacji skończy. Jest na jedną bombę dokładnie. No i to naprawdę jest no niepokojące, że tutaj nam zdjęli na tak ważnej mapie Lighta. Jednak Polacy no mimo tej straty nie poddają się i grają aktywnie na linii jeden. Tutaj w okolicach Kapa udało się zdjąć dwa siedem siedem, ale Węgrzy na środku rozwalili nam błyskawicę pana Prufusa. Na pewno Węgrzy w tej rundzie mają szansę. Teraz ten Bacza tutaj, jak widzicie, ostrzeliwuje Konrada. Konrad włączył umiejętność, która redukuje damage, który dostaje. Flowers zaraz skończy raczej Orzecha. Orzech na ogryzku, czy dingnie? Czy dingnie? No i moi drodzy, Orzech wygrał pojedynek, ale to niewiele dało, bo węgierski gracz tutaj rzucił na niego ostrzał.
H P jest na korzyść mafii, to nie ulega wątpliwościom. Pytanie, czy Węgrzy będą w stanie wykorzystać swoje dynamiczne czołgi lekkie i średnie. Bo co by nie mówić, Węgrzy mają szybsze czołgi, mają R H M A, K dziewięćdziesiąt jeden Bachata. Polacy mają takie raczej troszeczkę wolniejsze, nie wolne, ale wolniejsze. Z gorszym maskowaniem. Bachat będzie miał bardzo ciężko. Jedzie tutaj dwa siedem siedem, fullowy dwa siedem siedem, który zablokuje go przed dekapem. Bachat będzie musiał uciekać. Będzie musiał, nie ma innej opcji. cztery sekundy, trzy sekundy, dwie sekundy, jest dekap. Węgrzy tutaj zatrzymali kapa, ale muszą zrobić to za dziesięć sekund ponownie.
Gwen podkreślenie B jeden Aid, cześć multi, proszę o zapkę do klanu z rezerwami pod kredyty i expy, najlepiej domy, pięć złotych.
Dzięki Gwen. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Baza zbita. Ale Batchat zapłacił za to bardzo wysoką cenę. dziesięć sekund, jest znowu dekap. Poszedł ostrzał tutaj artyleryjski na dwa siedem siedem. Centurion kończy Batchata, Węgrzy grają w dwójkę. Dwóch na czterech, fatalna sytuacja ekipy węgierskiej K dziewięć jeden. Ma farta, dostał tylko w gąskę. Konrad musiał się teraz mocno wkurzyć. Węgrzy walczą. Nie poddają się, Konrad ponosi duże straty. Jadą po tego R H M A, jadą po tego R H M A, on tutaj gra na czas, stara się to przedłużać. Dostał raz, dostał dwa, potężnie teraz ukarany Jolo. Czy zbije bazę?
Z I E L A L Z dwieście proszę o zapkę do klanu pod rezerwę i expa.
To nieważne. Ważne, żeby teraz robił damage. Zdjął jednego, ale pada!
Najlepiej do klanu domy, pięć złotych.
No i chyba to jest koniec. Chyba to już jest koniec. No trzech na jednego. No nie wydaje mi się. Gdyby ten light jakoś tutaj uciekł, ale skoro nie uciekł, chyba nie da rady. Chyba nie da rady, moi drodzy, sam. Tym K dziewięć jeden jeszcze tutaj przy okazji został wykryty przed chwilą. Ciężko to widzę. Walczyli Węgrzy naprawdę w tej rundzie najlepiej, zgodzicie się? To była ich najlepsza runda. Walczyli naprawdę do końca. Bardzo mało im zabrakło, ale no nie wydaje mi się, aby mogli to ugrać, no. Węgierski gracz przyjmuje ostrzał artyleryjski, ma ostrzał. Polacy też przyjmują ostrzał, dokładnie dwa siedem siedem. Konrad dostał nalotem! No i pojedynek K dziewięć jeden z dwa siedem siedem. On tym K dziewięć jeden tutaj wyjeżdża prosto pod...
Aha. Aha. Fajnie. No kurna. No. To fajna transmisja. Zarąbiście. Cenzura. <laughs> To było zbyt drastyczne. Nie mogli tego pokazać, to było zbyt obraźliwe. <laughs> No ale moi drodzy, stało się to, co było po prostu no pewne już w sytuacji trzech na jednego. Polacy ogrywają Węgrów, no i to oznacza, że Węgrzy żegnają się w tej sytuacji z ligą. To dla Węgrów, moi drodzy, jest game over. Węgrzy odpadają z ligi.